Piękno ludzkiego życia często skrywa się w małych gestach i chwilach, które na zawsze pozostają w pamięci tych, którzy z nami pozostają. Jednak w obliczu dramatów, których śmierć nagle zabiera nam ukochane osoby, te chwile stają się jeszcze bardziej cenne. Tak jak zdarzyło się w przypadku Katarzyny Stoparczyk, charyzmatycznej dziennikarki, której śmierć w tragicznym wypadku samochodowym wydarzyła się piątego września w Jeżowem na Podkarpaciu. Ta smutna wiadomość obiegła media, pozostawiając wstrząśniętych przyjaciół i fanów. Uroczystości pogrzebowe odbyły się siedemnastego września o godzinie trzynastej w atmosferze głębokiego smutku i żalu. Urna, w której spoczęły prochy Katarzyny, była wyjątkowa. Zrobiona z jasnego kamienia, ozdobiona pięknymi kwiatami, przywołująca na myśl jej radosnego ducha. Poruszający rysunek dziennikarki, opatrzony słowami „Dobro nie ustaje”, ujmował wszystkich zgromadzonych. Podczas mszy pogrzebowej współczuli zarówno bliscy, jak i znajomi, którzy chcieli oddać hołd osobie, która wniosła tak wiele dobrego do życia innych. Ksiądz, który prowadził nabożeństwo, przypomniał, że wiele osób znało Stoparczyk przede wszystkim jako utalentowaną dziennikarkę, jednak nie możemy zapomnieć, że była również kochaną mamą, żoną i córką. Mówił o jej wyjątkowym charakterze, życzliwości i empatii. Świętej pamięci redaktor Stoparczyk była związana z tym kościołem. Lubiła przychodzić tu z rodziną, a wszyscy, którzy ją znali, byli zgodni, że swoją serdecznością potrafiła dotrzeć do każdego. Śmierć przychodzi zawsze w najmniej oczekiwanym momencie, a nasze pytania pozostają bez odpowiedzi. Te słowa przypominały o kruchości życia i sile relacji międzyludzkich. Reakcja świata mediów na wieść o jej odejściu była ogromna. Michał Bajor, znany artysta, w emocjonalnym hołdzie dla Katarzyny podkreślił jej wyjątkowe cechy, takie jak empatia i umiejętność słuchania. Była osobą, która potrafiła nawiązywać znakomity kontakt z dziećmi, które uczestniczyły w jej programach. Nasza ostatnia rozmowa miała miejsce tuż przed wakacjami. Czułem po niej przez wiele godzin to niesamowite ciepło i spokój, których emanowała, wspomniał Bajor. Jego słowa były pełne żalu i współczucia w obliczu straty, jaką wszyscy ponieśli. Naraziliśmy się na utratę nie tylko dziennikarki, ale również przyjaciółki dla wielu dzieci. Serce mi pęka, a moim najgorętszym życzeniem jest przekazanie wsparcia jej bliskim, dodał ze wzruszeniem. Ostatnie pożegnanie Katarzyny Stoparczyk to nie tylko złożenie hołdu jej osobie, ale także przypomnienie o tym, że każdy z nas ma wpływ na życie innych ludzi. Każde dobre słowo, każdy gest może zmieniać świat, zwłaszcza w dziecięcych sercach. W tej smutnej chwili warto pamiętać, że dobro, które przyjęliśmy, zawsze będzie z nami, tak jak pozostaje w pamięci tych, którzy odeszli.